Dzień dobry, w ten kolejny piękny, rześki poranek. Ej, w tej prowincji jest chłodniej, nie?
To jest cholera.
No.
To jest najzimniejsza prowincja.
Adam?
Ja musiałem sobie kołdrę wyczasnąć do śpiwora jeszcze.
Nie no, da się żyć. Słońce wyjdzie trochę wyżej nad horyzont, już będzie ciepło.
Nie, to będzie zaraz gorąco będzie.
Na razie jest słabo. Na szczęście Paweł sobie zamontował ogrzewanie do prysznica, więc trzeba będzie z niego skorzystać. Adam, jak widać, jeszcze nie jest dobry w działaniu podkorowym, czyli czymś, co się uczy w woju, na zasadzie wykonywania pewnych zadań bez myślenia. I takim jednym z rzeczy jest na przykład strzelanie strzał po strzale i tak dalej. Albo na przykład wstawanie na rozkaz i bez zastanawiania się, że jest pizda czy coś.
Ale nie było rozkazu wstawać.
Nie było.
Przecież kawa jeszcze nie gotowa. Po co? Ale w ogóle jest po co?
No do pszczół na przykład.
Już?
Czy ty potrzebujesz argumentu typu, nie wiem, flaszka?
Za wcześnie. Nie, kawa.
Kawa.
Będzie kawa się przelewała, to ja w sekundę wyskoczę.
No i cóż, no. Słońce wyszło i nagle zrobiły się tropiki. A było naprawdę rzeźko. Dobra, gdzie jest? Po chłodnej nocy w Mondulkiri, czyli chyba najchłodniejszej prowincji w Kambodży, rzeczywiście te motory no nie palą tak idealnie. No ale tylko chwila. Dobra. Co zostało z wczorajszego wesela? Także jak widzisz, te ekipy khmerskie weselne są naprawdę profesjonalne. Poranek dnia kolejnego, śmieci składamy już imprezę. Pozamiatane. Bezcenne jest to zdziwienie w oczach lokalsów, kiedy człowiek przejeżdża przez wioskę jakimiś khmerskimi skrótami, które znają tylko Khmerzy, i tu nagle białas przejeżdża, bo zna. <laughs> No, śmiesznie to wygląda. Dobra.
Tak, żeby...
Trafiliśmy na jakiś kamień i możemy to zrobić w sumie kawałkiem bambusa, jak ci Khmerzy z Primitive Technology. Oni są w ogóle podobno spod Siem Reap, ktoś mi powiedział. To są Khmerzy, którzy to robią, nie?
O.
Trzeba by się z nim spiknąć. Mamy? Łopatę?
Mamy.
Zajebiście. No dobra, to tak wygląda pierwsza konstrukcja, identycznie jak w Ratanakiri. Co my tu mamy? A, zużyty olej ten smaruje. Ale ty, dobry sprzęt.
Kurwa, jeszcze czymś takim nie robiłem, kurwa.
<laughs> A jak już mówiłem, im dłużej jesteś w Kambodży, tym jesteś bardziej jak Khmer, więc dzisiaj mamy dzień precyzji khmerskiej. Jak widać, jak chodzi tutaj o spasowanie elementów, no ale strzelał z tego nikt nie będzie. Co, podoba ci się? Piłka chłopaczków? <laughs> Patrz, jak się odsunęli.
No bo gdzie to jest Wańczanie?
No មែនបងខ្ញុំចាស់តែគូតក្រោយនោះ
Szczerze powiedziawszy, to było do przewidzenia, że to się tak skończy, czyli że będę jechał po piłę do Pawła, no bo generalnie no wiadomo, że biali inaczej traktują sprzęt niż Khmerzy. U Khmerów to jest tak, że on po prostu jest, leży sobie, często nie patrzą, czy to moknie, czy nie moknie, no a potem muszą na takim dziadostwie pracować, no jak biały ma jednak swój sprzęt, to o niego dba. Więc no, z Pawłową piłą to sobie poradzimy w trymiga, zamiast próbować godziny odpalać tamtą khmerską. Przegląd uli i lecimy w teren. Pogryzło ich coś?
Nie wiem.
Nie strzeli? Chyba nie. Dobra, to dzień dobry po południu. Tutaj gdzieś są drzwi do Narni. Gdzieś w tej okolicy.
To było powalone drzewo.
Tak, trzeba będzie wejść do dżungli. Dzisiaj jesteśmy Kmauć hunting. Będziemy się bawili w łowców duchów. To znaczy, to co my robimy, to nie jest normalne dla Khmerów, bo wszyscy się boją tutaj duchów. No ale przydałoby się, żeby to wejście do Narni ktoś wykarczował. Wiesz co, ja chyba jednak, może i w tajdze jest zimno, ale przynajmniej nie ma tylu chaszczy. Co w dżungli. No i to jest właśnie to. Byliśmy tutaj 2 tygodnie temu. To wyglądało inaczej zupełnie, stary. I teraz jest problem, żeby się odnaleźć. Tak to rośnie. Nie no, trzeba iść w dół.
Daj spokój, no 2 tygodnie niby wchodzisz w ten samym miejscu, nie możesz się odnaleźć. A pomyśl sobie, że masa Khmerów w ogóle się nie orientuje w tym, co to jest północ, południe, wschód, zachód.
Poczekaj chwilę, bo muszę się.
Więc jak taki Khmer się zgubi, to on, jeżeli ścieżki nie pozna, to jest w dupie generalnie. Sprawdzałem na paru Khmerach, oni nie kumają takich pojęć jak północ, południe, wschód, zachód, nie? Pokazywałem globus, oni tak, wiesz, odpalałem Google Earth i pokazywałem, jak wygląda kula ziemska, oni tak sobie przewijali mapkę, nie? Albo jak czegoś szukałem, gdzie jak dojechać, oni patrzyli, o, mapa. Jak sobie przewijają, o, a ciekawe co jest tu, a ciekawe co jest tam. I to mi się też powtarzało w Azji Centralnej. Było to samo. Mapa to była zabawka, nie narzędzie. Nie no, ciek wodny to jest najbezpieczniejsze miejsce zdecydowanie do poruszania się. I wiemy plus minus dokąd prowadzi. Plus minus. A co ty na to? Ktoś tu obraca wino ryżowe.
No.
A, klimat jest, żeby nie było. Ale na tą polanę byłoby fajnie trafić. Słuchaj, zawsze mamy drona, nie? <laughs> Co? No wziąłem, jak się zgubimy, to wiesz, możemy gdzieś polecieć do góry i zobaczyć, jak daleko jesteśmy od czegokolwiek. Mamy to. Upatrzona polana wcześniej do odpoczynku. Trochę drzew ściętych, jakichś starych. Także opał jest. To gdzieś się trzeba będzie rozbić. Stąd jest stosunkowo blisko do wody, może 150 metrów. No i dobrze. Świetnie. Ale to była przeprawa.
Tam było drzewo pierwsze, tu jest drzewo drugie. Misza stwierdził, że musi porządnie zaznaczyć to drzewo.
Trzeba oznaczyć wejście do Narni, żebyśmy się już nigdy tutaj nie zgubili.
Bo wejście jest w miarę prosta ścieżka, a myśmy weszli dosłownie 10 metrów wcześniej.
Zawsze coś. No dobra. To jakby co, to tu jest wejście do Narni.
Trafiło się całkiem zacne miejsce na obozowisko. To co, gdzieś tam, nie? Coś tak plus minus. Żeby się rozbić. Jest obozowisko, wygląda w ten sposób, ciach. Prawie się waliłem. No i co? Jest klas, nie? Jest klimat. Zajebiście. No i jakaś tam muzyczka leci. Teraz akurat łzy. Ja się z Andrzejem kąpałem na początku stycznia w Małym Cichym i tam było naprawdę wesoło. W potoku.
No.
No. Tam było naprawdę wesoło, także tutaj to jest całkiem zajebiście. Uff. Fajna przygoda, naprawdę.
No, super.
Tylko, znaczy, tak jak mówię, to jest coś takiego, że
Rzuć mi mydło!
teraz to jest przygoda, natomiast jak to będę montował za rok, jak to będzie u mnie wychodziło, to się będę z siebie samego śmiał, bo pewnie będę dużo głębiej wchodził w teren i w ogóle wszystko. Pewnie mi nie wyjdzie za pierwszym razem oczywiście, ale to nic. Robię to trochę na szybko, no bo w sumie to nie jest Syberia, warunki są spoko, więc mam możliwość i czas na pomyłki, jak chodzi o zabawę w rozpalanie ognia. No bo oczywiście zapalniczki nie mamy, bo po co, nikt nie pomyślał. Żadnego palacza z nami nie ma, więc co trzeba robić? No trzeba sobie poradzić krzesiwem. To są takie suche liście tego takiego, wiesz, ostrego czegoś. One będą teraz kluczowe, bo w każdym ognisku najważniejsza jest podpałka. Jak ją źle skonstruujesz, to się będziesz jebał jak pies. To właśnie chodzi, żeby była dobra podpałka. Dlatego mamy tutaj takie suche pnącza! Bardzo, bardzo suche. Generalnie rzeka też jest świetnym miejscem pod zbieranie opału, ponieważ rzeka zawsze w trakcie pory mokrej znosi masę opału i ten opał potem w trakcie pory suchej, czyli teraz schnie. Więc jest naprawdę szukanie w korycie rzeki jest dobrym pomysłem na szukanie opału. Zawsze. I to kluczowym jest to, żeby dobrze podpałkę zrobić. Czyli żeby nie wrzucać za szybko zbyt grubego.